Siemka, tu Wilk kropka P L, a to drugi odcinek poradnika do gry Minecraft. E, Dzisiaj e, zajmiemy się, jak wykraftować takie podstawowe przedmioty, narzędzia, no i tak dalej. E, Pierwszym narzędziem jest kilof. Kilof robi się w taki sposób. Kilof służy do szybszego wydobywania kamienia oraz różnych surowców, tak jak węgiel, żelazo, złoto lub diamenty. E, drugim narzędziem jest motyka. E, motyka służy, e, motyka służy do e, robienia z ziemi pola uprawnego, na którym można e, posadzić nasiona, na przykład pszenicy. Następnym narzędziem jest sikiera. E, sikiera służy do szybszego wydobywania y, drewna. Robi się ją w taki sposób. Y, Następnym narzędziem jest łopata. Łopata służy y, na przykład y, do tego, ym, jak mamy śnieg i wykopiemy go ręką, to nic nam z niego y, nie wypadnie. A jeśli wykopiemy go łopatą, to wypadną nam śnieżki, a z tych śnieżek możemy zrobić, z czterech śnieżek możemy zrobić blok śnieżny. Tak samo jest z gliną. Yy, następnym narzędziem jest miecz. No miecz chyba każdy wie, do czego służy. No miecz służy do tego, żeby zadawać yy, w-, mobom większe obrażenia, zwierzętom, no i tak dalej. Yy, p-, teraz jest skrzynia. Skrzynia służy oczywiście do przechowywania rzeczy. Później jest y, crafting table. Crafting table służy oczywiście do tego, ym, do craftowania pod, y, przedmiotów, ym, no ponadpodstawowych, że tak powiem. To jest praktycznie najbardziej potrzebna rzecz w grze. Następny jest piecyk. Piecyk robimy w taki sposób. On służy, y, do przetapiania przedmiotów. Y, później jest pochodnia. Pochodnie robimy o, w taki sposób, patyki na dole, węgiel na górze i mamy pochodnie. Jeszcze może pokażę takie przetapianie takich podst-, o, tu mam piecyka, dobra, tutaj pokażę takie przetapianie podstawowych przedmiotów. No to takim podstawowym przedmiotem będzie szkło. Szkło robi się w taki sposób. Na dole kładziemy deski, na górze piasek i z tego zrobi nam się jedna, jeden blok szkła. Czekamy. I proszę, mamy blok szkła.
Em, jeśli nie możecie znaleźć, y, węgla, to jest, jeśli nie możecie znaleźć takiego zwykłego węgla, to jest jeszcze jeden sposób, y, na zdobycie węgla, mm, węgla drzewnego. A to właśnie taki. Zaraz pokażę. Proszę bardzo. E, Węgiel drzewny to jest praktycznie to samo co, y, zwykły węgiel, ale jeśli po prostu nie możecie znaleźć tego zwykłego węgla, to kładziecie drewno na górze, deski na dole i zaraz będziemy mieć węgiel drzewny, z którego też można robić pochodnie i one wcale nie są słabsze od takiego z-, zwykłego. Proszę, węgiel drzewny i to jest no praktycznie no to samo. Zaraz nawet pokażę, jeśli ktoś nie wierzy. Proszę. Tutaj kładziemy na górze węgiel drzewny, na dole patyk i mamy taką samą pochodnię. Proszę. No i to chyba będzie koniec dzisiejszego odcinka. Mm, jeśli filmik się podoba, to zapraszam do subskrybacji, lajkowania i komentowania tego filmiku. No dobra, to na teraz to wszystko. Do usłyszenia. Narka.